Witam serdecznie. Detektyw Prawdy T V. Serwis informacyjny chrześcijan biblijnych. Szanowni bracia i siostry, dziwne rzeczy się dzieją. Na pewno część z Was już o tym słyszała, ale w całej Francji w ostatnich miesiącach ponad trzysta osób zostało ukłutych igłami w klubach nocnych lub na koncertach. No i lekarze, jak i wielu prokuratorów zaangażowali się w tę sprawę, ale do tej pory nikt nie wie, kto to robi i dlaczego, i czy ofiarom wstrzyknięto jakieś tam narkotyki lub w ogóle jakąkolwiek substancję. No i teraz przykład pewnego młodego człowieka. Otóż czwartego maja osiemnastoletni niejaki Tomasz Lux wziął udział w koncercie rapowym w Lille w północnej Francji, gdzie podczas występu zapalił trochę marihuany i wypił trochę alkoholu. Kiedy wrócił do domu, powiedział, że miał zawroty głowy i bóle. No i zauważył później dziwne, małe nakłucie skóry na ramieniu i siniaka. Następnego ranka to wszystko, co miał, te, te wszystkie objawy nie ustąpiły i udał się do swojego lekarza, który poradził mu udać się z kolei na izbę przyjęć. Lekarze potwierdzili dowody nakłucia igłą, ale Tomasz został przebadany na obecność wirusa H I V i zapalenia wątroby. Jego wyniki wypadły negatywnie, podobnie jak dotychczasowych y, innych ofiar. Natomiast powiedział, że y, odkąd, odkąd przydarzył mi się ten incydent, zrezygnowałem z chodzenia na koncerty. No, co prawda niewiele czasu minęło, no ale y, dobre i tyle. No i co ja mogę powiedzieć na ten temat? Y, słuchajcie, no mogę postawić tylko taką hipotezę, y, i to nawet to będzie też za mocne słowo, prędzej mogę spekulować chyba, choć później to skomentuję za chwilkę biblijnie. I pierwsze, co mi przychodzi na myśl, to wstrzykiwanie dźganek na C dziewięć lub na małpią. Ale to jest takie, słuchajcie, no celowanie na chybił trafił, jak to mówią, kulą w płot, można <laughs> powiedzieć. Natomiast biblijnie patrząc, żyjemy w czasach totalnego zepsucia i odkąd wybuchła ta planowana demonia, dowiedzieliśmy się, że za wszystkim stoją ludzie węża, a więc jest i jad. To jest takie symboliczne. Jad. A przypominam jeszcze, że yy, gdzieś sześć, siedem, osiem, gdzieś około ośmiu miesięcy temu, tak? Nie pamiętam, kiedy to było, czy październik, czy listopad, coś takiego, może się pomyliłem, ale to nie jest istotne. Yy, zapomniałem też nazwiska tego rapera, bo ja nie jestem w temacie, ale na koncercie pewnego rapera yy, nagle zemdlało ileś tam osób, z czego część yy, później, yy, dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, nie wiem ile w tym prawdy, yy, przyznała, że yy, Ktoś, ktoś im coś tam wstrzyknął podczas, podczas tego koncertu. Także no, są ludzie węża i jest jad. Ale tutaj jest trzysta osób zadźganych. To jest naprawdę sporo. To nie jest jeden przypadek, dwa przypadki. To jest warte omówienia. To jest jakaś masowa akcja. Z innej strony patrząc, popatrzcie, kogo to dotknęło w tym przypadku? Ludzi będących w złym miejscu, w klubach i na koncertach. No i szatan będzie podkręcał teraz swój żywioł zabijania i wykorzysta maksymalną liczbę ludzi do tego, żeby innych niszczyć, zabijać, okłamywać. Bo tam, gdzie jest szatan, jest kłamstwo, płacz i dramaty życiowe. Natomiast dla bogatych marionetek szatana większość ludzi jest bezużyteczna. On i tak wykorzysta również tych na najwyższych stołkach, czego dowodem jest to, że mm, już nie pamiętam tej, tej, tej liczby, ale publikowałem to niedawno, o tym, że zresztą filmik nagrywałem też, prawda, o tym, że no, masa osób w Hiszpanii została przez policję złapana na tym, że, że kupowali certyfikaty na dźgania, prawda? A więc i byli tam również najbardziej znani biznesmeni oraz gwiazdy, gwiazdy, gwiazdeczki. Także szatan wykorzysta i wypluje i ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Wszystko jedno na jakim szczeblu, czy to będzie polityk, czy to będzie muzyk, czy to będzie ktoś, kto nie wiem, no, jest, jest zwykłym bandziorkiem jakimś tam, prawda? To nie ma znaczenia żadnego. Po prostu on im coś da na chwilę i później wypluje. Wykorzysta i wypluje. Tak jak, tak jak, jak jakiś rozpustnik yy, wykorzystuje kobietę i, yy, i zmienia sobie następną i następną i następną i następną, prawda? To mniej więcej to tak działa. Także no, ludzkość dla y, tych rządzicieli, dla, dla, dla ludzi wpływowych na tym świecie y, jest po prostu bezużyteczna. No i a propos bezużyteczności. A propos bezużyteczności. Otóż główny doradca szefa Światowego Forum Tworzenia Kryzysu Ekonomicznego, Klausa Schwaba, człowiek o nazwisku Yuval Noah Harari, urodzony w Izraelu, zastanawia się, co zrobić z tymi wszystkimi bezużytecznymi ludźmi. No właśnie, no odpowiedź już niejako była w tym pierwszym temacie o, o tych dyskotekach i pubach, prawda? Harari, który służy jako główny doradca Schwaba, był chwalony przez takich notabli jak Barack Obama, George Soros, szef Facebooka i inny fanatyk depopulacji Bill Wrota. Tutaj zamieniłem, sprościłem nazwisko, prawda? Wiecie o, o, co, o kogo chodzi. Bill, Bill był chwalony przez Billa Wrota, który recenzował ostatnią książkę Harariego na okładce New York Times Book Review. No tutaj ręka rękę myje, prawda? To jest jedna rodzina. Wiadomo, że zarówno Soros jest, jest z Kaganatu, tak jak i szef Face'a jest z Kaganatu. No tylko tutaj o Baracku Obamie nie wiemy zbyt wiele na ten temat. No ale po prostu może, może za sukces oddał się, sprzedał się jakoś tam temu rogatemu. No ale czy widzicie teraz związek tego, co było podczas planowanej demonii oraz, no znaczy z tym, co miało miejsce w dyskotekach we Francji? Czy widzicie ten związek? Ja pomijam, że i tu było dźganie, i tam było dźganie. Ale jeśli jeszcze tego nie widzicie, to zacytuję słynną już wypowiedź, którą na pewno część z Was już zna, pana Sandejowskiego, czyli Niedzielskiego. Mianowicie, za nadmiarowe dwieście tysięcy zgonów w Polsce podczas planowanej demonii winni są sami Polacy. Nie to, o czym mówiliśmy, że wszyscy ludzie umierają w kolejkach do lekarza, ale styl życia Polaków. Ale tak się składa, że trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego roku, czyli no nie tak dawno, Główny Urząd Statystyczny opublikował raport, z którego wynika, że występowały utrudnienia w dostępie do świadczeń zdrowotnych, zarówno A O S, jak i hospitalizacji podczas planowanej demonii. Czyli przez te mm, dwa lata, tak? dwa tysiące dwudziesty i dwudziesty pierwszy, no i kawałek tego, lekko ponad. Znaczy nie, no bo od marca się zaczęło, czyli tak, równo dwa. Niedzielski zatem co? Odwrócił kota ogonem, pokazując przy okazji, kim dla niego są ludzie. Bo powiedział, że w zestawieniu z danymi z krajów, w których społeczeństwa bardziej dbają o zdrowie, wynika jasno, że problemem jest styl życia Polaków. Wpływ na nasze zdrowie ma przecież tryb życia, a także dieta i nałogi. No tak, częściowo ciężko się z tym nie zgodzić, jest to truizm i właśnie pan Niedzielski wypowiedział bardzo ważną kwestię. To też jest symboliczne, dlatego że Oni y, oczyszczają się w ten sposób, y, że y, y, wskazują, iż y, tak naprawdę y, winę za, za, za to wszystko, co się dzieje, ponoszą sami ludzie, dlatego że oni dokonują tych wyborów. Tak, to prawda. Ale yy, pójdźmy dalej. Przecież to, że pan Niedzielski został wybrany, czy w ogóle tam PiS, czy, czy wcześniej P O, to też jest wina Polaków. Pójdźmy dalej, prawda? Cały ten Sejm prawie, no może tam z niektórymi przypadkami z Konfederacji, to wina Polaków. Oni są oczyszczeni. Tak. Styl, yy, styl zdrowia, styl, styl życia, przepraszam, styl życia yy, miał wpływ na to. Miał wpływ. Tylko tak, najpierw ludzi niszczą, a później mówią, że to jest ich wina. To jest niezłe. No tak, no bo to są ludzi wybory. Dają się złapać, daliśmy w zasadzie, no bo przecież to zależy w jakich sferach, na jakich płaszczyznach, tak? Daliśmy, mówię w czasie przeszłym, w niektórych ludzie dają się, no bo na przykład ja nie brałem udziału w planowanej demonii, my nie braliśmy w większości, tak, moi słuchacze. E, tak, także zależy, o, o, o czym mówimy. Ale to, to nieistotny jest w tym momencie czas i grupa. No po prostu to są ludzkie decyzje. Tylko że i, i, i te, właśnie ten styl życia, za ten styl życia odpowiadają Polacy. Ale ja się pytam, kto zarabia na wacie i akcyzie z takich toksyn jak wódka, papierosy? Czy nie, te, nie ten właśnie antypolski rząd? Kto dopuszcza yy, Roundup? Kto pozwala na to, żeby yy, butelki z wodą były z plastiku z bisfenolem B? Kto dopuszcza do sprzedaży pasty do zębów z fluorem? Kto dopuszcza do sprzedaży aspartam w słodyczach? I mógłbym tak długo wymieniać o glutaminie, o, o azotynie sodu i tak dalej, i tak dalej. Źli ludzie mają to do siebie, że lubią się oczyszczać. Słuchajcie, oni się nie mylą. Oni po prostu kłamią. Ja się mogę mylić. My możemy coś zrobić źle, potknąć się, możemy nawet zgrzeszyć, bo, bo tego nie chcieliśmy. Mówię tutaj o wierzących. Wy się możecie mylić i jeżeli jesteście nawróceni, my możemy coś spaprać i żałujemy, ale oni robią to celowo. No jak można zarabiać, żeby państwo zarabiało na, na truciźnie, jaką jest alkohol lub, lub um, taka wódka czy, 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 czy papierosy, prawda? No jak?
No, świat nie jest ewangelizowany, nie mówi się o dobrej nowinie, oni przekazują same złe nowiny. Świat jest satanizowany, czego przykładem jest, no właśnie, i teraz nas przejdźmy do następnego tematu. Maskotka dla hmm, dzieci. Huggy Wuggy. To postać z gry Survival Horror, nie wiem, czy to jest taki gatunek chyba gry, tak? Przeznaczonej dla osób powyżej szesnastego roku życia. No ale są takie, takie maskotki, wyprodukowano, wiadomo, że no He-Man też chyba tam, czy Superman są chyba, te filmy są od szesnastego roku życia, wydaje mi się, a maskotki są już dla, dla mniejszych dzieci. No i ten Huggy Wuggy jest dużą pluszową postacią z długimi ramionami i nogami. Zobaczcie, no to wyglądają jak takie zombiaki, prawda? Ma bardzo szeroki uśmiech, eksponujący jego ostre, małe zęby zabarwione krwią. Pochodzi z gry studia M O B Games zatytułowanej Poppy Playtime. Słuchajcie, no dzieci jak nigdy są narażone na demonizację i trzeba naprawdę czuwać. Rządzący świat demonów tworzy kulturę demonów. Chrześcijanie dopiero będą rządzić w okresie milenium, wtedy kiedy Pan Jezus przyjdzie. No to już w zasadzie niedługo, ileś tam lat. Ale ludzie powinni teraz zająć się tym, co mamy tu na ziemi, prawda? Co, co jeszcze jest zarządów ludzi przeciwnych Bogu. No właśnie. I, i, i w związku z tym y, społeczność świata powinna sobie uświadomić, że światem rządzą y, przeciwne Bogu marionetki szatana. Bez y, tego zrozumienia można sobie chodzić na wybory nawet tysiąc lat i to nic nie da. Będzie progres zła. Naprawdę, ludzie są, no dobrze, już to co mówiłem, to mówiłem wiele razy. Natomiast tutaj, jeżeli chodzi o to podejście, prawda, to no, można poznać wszystkie spiski i stać w miejscu. Jedynym antidotum jest przyjście do Słowa Bożego, bo ono jest filtrem na, na zło. To jest tak, mamy w samochodach różne filtry, na przykład filtr powietrza, czy filtr oleju, prawda? No to one mm, zatrzymują nieczystości. I Słowo Boże też zatrzymuje nieczystości, wyrzuca nieczystości od nas. Także jedynym antidotum na to wszystko, na to całe zło jest przyjście do Słowa Bożego. Naprawdę gorąco polecam. Nie musicie mojego bloga czytać, nie musicie mm, moich filmów oglądać, ale przyjdźcie do Słowa Bożego. Nawet ta strona, którą zrobiłem, bóg mówi kropka P L. Nie reklamuję żadnej grupy, żadnej osoby, tylko Słowo Boże. Mnie nie zależy na tym, żeby ktoś mnie, mnie czytał czy y, słuchał. Jest mi bardzo miło, jak ludzie mi dziękują za mój wkład w ich nawrócenie i tak dalej, y, ale ja nie buduję y, de facto żadnej społeczności. Ja chciałbym, żeby ludzie przyszli do Słowa Bożego. Żeby nawet wyszli z kościołów, przyszli do Słowa Bożego i przy tym Słowie pozostali. No, ale jeżeli nie chcesz, nie musisz. Ale później nie miej pretensji, że wpadasz w pułapki duchowe. Mała rzecz, jak tylko ty wpadniesz w takie pułapki duchowe. Gorzej jak cała rodzina. A zazwyczaj są takie konsekwencje, bo przecież rodzina jest jakby takim mechanizmem zegarkowym. Jedno z drugim się zazębia. Jeden nawala, to ca- cała reszta też nawala. To zegarek jest popsuty, jak jeden tryb nawala. No cóż, no, zbliżamy się do biblijnego wielkiego ucisku. Nie każdy będzie przygotowany na to, ale wielu wypierze swoje szaty właśnie w czasach takich strasznych okoliczności. Ale trudno, lepiej późno niż wcale. Dziękuję serdecznie za uwagę. Życzę Wam wszystkiego dobrego, żeby Duch Boży Was prowadził. I jeszcze właśnie tak sobie teraz uprzytomniłem, że napisał do mnie brat z Emiratów, Piotr. Dziękuję Ci, Piotrze. Nie wiem, czy tak szybko odpowiem, ale on wyliczył, że w niedzielę mamy mm, Zielone Świątki. No to też jest i biblijne święto, i chrześcijańskie. Znaczy, no, biblijne w sensie tym starotestamentowym i chrześcijańskie. No ale teraz już nie będę tego omawiał, tylko tak mi się e, przypomniało. A dlaczego to mówię? No mówię nie tyle dlatego, żeby, żeby mm, skłonić się ku świętowaniu, ale też po to, żeby powiedzieć, że my wychodząc z kościoła Rzymu, z tego diabelskiego kościoła Rzymu, wychodząc, pozbawiliśmy się świąt. Oni mają swoje święta, a my nie mamy. A to jest biblijne święto, jak najbardziej. Także jeszcze raz wszystkiego dobrego, z Bogiem.